Witajcie, moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś POGO Obby! Ogólnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Mamy jakiś sprzęcior, jak możecie zauważyć. Skaczemy sobie na nim. No i dobra, zobaczmy. Obróć, co nam może koło fortuny dać? Daj mi coś fajnego, a wy zostawcie suba, like na tym kanale i zostawcie komentarz. Bardzo będzie mi miło, cewka 3 minuty. Nie wiem, co tu daje. O, tu jeszcze są jakieś prezenty, ale to trzeba się zweryfikować. To tego nie będziemy robić na razie. No dobra, no to co? Lecimy. Ale to lata, widzowie. Dobra. Na razie nie ma źle. Hop, hop, o. I tutaj bach. Dobra, lecimy. Oj. Uff. O. <laughs> W trampolinę dostałem. <laughs> Haha. I bach. Dobra, na razie nie ma źle. Przeszliśmy już 11%. Tutaj. No dobra. Bach. Bach. No i lecimy. Speedrunujemy to, moi kochani, chyba. Łop, hop. To jakieś łatwe jest. Co myślicie? Graliście w to? Widziałem, że to teraz popularne jest akurat. Więc sobie tak mówię, wejdę, zobaczę. Oj. Ale chyba bardzo łatwe jak dla mnie. 25% już mamy. Brum. Aha. No to z tym łatwym to trochę przesadziłem, nie? Mamy tutaj wiatraczki. No dobra, bam, bam. O. Udało się. No i fajnie, patrzcie. Ale to idzie. Lecimy. Sium. Bim, bary, bim, bim, skibidi. O, tutaj już jest coś trudniej. O, dobra, udało się. I hop. Mamy to. Dobra, S, widzowie. Łatwiutko. Ja zawsze jak coś powiem. O, zobaczmy prezent. O, jakie znowu monetki, dobra. Zima. A, to nie, nie chcemy nic kupować. A cewka co daje? Nie wiem, co daje, ale dobra. Dobra, o, ała. No i zostałem wynożowany, moi kochani. Teraz. Dobra. Hop. I tak sobie hopsamy, nie? Na odcineczku. Aha.
Dobra, muszę jednak trochę się bardziej skupić. Kupienie jest ważne. O, chyba to dotknąłem, ale nie zaliczyło, nie wiem. Hop. I hop, i hop. Nie no, pięknie to robimy, nie? O, <laughs> ale śmieszny dźwięk. Taki, jakbyś dostał w trampolinę taką pustą, nie? <laughs> Dobra, lecimy do góry. I bach. Hop, hop. Nic nie będziemy kupować. Nam tak to dobrze idzie, że to nawet nie trzeba nic kupować, moi drodzy, nie? O. No nie jest dobrze. Hop, hop. Trzeba bardziej uważać. Hopsa. Hopsa. Ale lecimy. No i lecimy też na dół. Ech. Dobra. Wow, ale ominęliśmy. Uhu. Do góry. Aj. Prawie doleciałem. No i co? No musimy poczekać. Hop. Mamy to. Okej, każda flaga to jest checkpoint. I to nam daje 1%, czyli jest 100 checkpointów ogólnie. Oj, oj. I lecimy tutaj. Prawie nam się udało. Zobaczmy, co tam jeszcze za prezenty mamy. Okej, czyli tutaj w tych prezentach chyba tylko dostajemy cały czas monety. A co za monety można kupić? Monety. A, tu to nie to. A, bo tu są jeszcze takie. A ja mam jakieś monety? No mam, mogę kupić hot doga. To kupujemy, nie? Co, mam hot doga? Kogo? Wyposaż. Wow. No dobra. Okej, czyli tutaj to nie jest tak, że przejdziemy raz, tylko musimy farmić potem monetki, żeby sobie kupować coraz lepsze te pogo. Nie wiem, jak to się nazywa tak naprawdę po polsku. Takie coś, no. To jest, ja miałem takie coś podobnego, byłem mały, pamiętam. Było takie do skakania, ale to było, ja miałem takie gówniane, wam powiem. <laughs> Bieda Edition, bo nie było wtedy jeszcze żadnych takich fajnych. A teraz to pewnie są takie kozackie już. Też nie widziałem tak szczerze osób, żeby na tym tak śmigali po ulicy. Nie wiem, ale może akurat u mnie nie jest to popularne. Możecie też dać znać w komentarzu, czy macie takie coś, albo czy w życiu rzeczywistym takim czymś sobie skakaliście, bawiliście się. O, i chyba przeszliśmy. Przeszliśmy zapisywanie szybszego czasu. A, jest następny świat. No dobra, no to świat 2. Okej. No to lecimy od razu świat 2. Aha. No to szybko przechodzimy to. Dobra, lecimy. Speedrun. O, dobra. Speedrunujemy to. 4, 5, bach, bach. Nic nas nie przebije. Dobra. Na razie idzie dobrze. Tutaj. I tu. I ba. I ciach, bajerka. Tu. Ja lubię takie gry, bo to jest takie chillowe, idzie się odstresować. Tak po całym dniu, jak sobie tak siądę, pogram w taką grę. Tak nie jest aż tak łatwa, bo no idzie spać i tak dalej, ale no szybko się rodzimy, więc nie denerwuję się na to, że na przykład o, muszę teraz czekać 5 minut, żeby sobie pograć, tak jak w inne gry różne. A tutaj taka chile... Lerka, lerka, lerka. Chillerka, ale fajnie by... Aha. No i znowu w tytule. O, dobra, lecimy. Troszkę przepraszam was za mój głos, ale jestem troszkę chory. Katar mnie jeszcze troszkę trzyma. Mam nadzieję, że u was nowy rok zaczął się owocnie. Wszyscy zdrowi. I nie tak nie za bardzo, niestety. Aczkolwiek już jest lepiej, więc nie ma źle. Okej. Dobra. Jedziemy, ty. No, muszę powiedzieć, czas idzie nam to idzie. Oj. No ale zauważyliście? Zawsze jak to powiem. Zawsze jak to powiem, to spadam. No nie wiem. Tak jakbym ja to specjalnie robił, a to tak nie jest tak naprawdę, nie? Bo... O, tu ktoś też gra. Pewnie gdzieś poszedł na chwilkę. Na AFK. Dobra.
Myślałem, że dolecę, ale niestety. Ja chcę to za szybko mi się wydaje niekiedy. No ale no. Ja lubię szybko to. <laughs> No i potem dostaję tak w trymbolinę, nie? O. Dobra. Mamy to. Jedziemy. Już prawie druga mapka zakończona, więc fajnie. Wow. Nie wiadomo, gdzie stanę? <laughs> Tyle wolnego placu, to ja na czerwone, proste. Nie wiem. Czasem to ta gra jest taka... O, i tu w trambolinkę. Mamy to. I bach. Ajajajajaj. Oj. Niedobrze. O, jednak dobrze. Dobra, udało się. Jedziemy. Już prawie kończymy drugą mapkę, więc fajnie. Ale chyba też na tej drugiej, jak nam się uda ją skończyć oczywiście, bo na razie widzicie, to zakończymy pewnie, żebyście wy też mogli sobie odkryć, co jest dalej i tak dalej, abyście mieli ochotę sobie zagrać w to. Jak dla mnie gra spoczko, taka chillerowa. Jak na obby, no, grałem w łatwiejsze i grałem w trudniejsze. Powiem, że to jest taki należący do bardziej łatwiejszych, ale pewnie czym dalej w las, tym trudniej. Więc spodziewam się, że po prostu, jako że to są te pierwsze poziomy, one są dosyć łatwiejsze. Oj. Musimy tutaj, aha. Dobra, to powrót. Trzeba tędy jednak. No i chyba to mamy, widzowie. No i oczywiście, że to mamy. <laughs> Teleportować się do następnego świata? Nie, możemy już tutaj zostać. Zobaczmy, jak tutaj w ogóle wszystko wygląda. A, bo tutaj idzie sobie robić lepsze czasy, ale zupełnie trzeba mieć te lepsze sprzęty. Ile kto ile razy wygrał. Fajnie, fajnie. Wiecie co?
Miło mi, że dotrwaliście do końca. Cieszę się. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Z mojej strony to wszystko na ten moment. Widzimy się oczywiście w następnych odcinkach, a wy zostawcie sub, like, dzwoneczek. I widzimy się w następnych odcineczkach. Pa, pa, pa!